Witajcie, nazywam się Astro Jaga i chciałam Was dzisiaj zaprosić na taką moją pierwszą tygodniową prognozę astrologiczną, w której mówię wszystko to, co się w najbliższym tygodniu wydarzy na niebie i to, jak to będzie na nas wpływać tutaj na Ziemi. A więc tym razem będziemy mówić konkretnie o Wielkim Tygodniu, czyli okresie od czternastego do dwudziestego kwietnia, który akurat kończy się Wielkanocą. E, taki początek takiej mojej małej serii. Bo planuję właśnie co tydzień wrzucać takie prognozy, wtedy kiedy, kiedy tylko mi się to uda. Więc jeżeli interesują Was taki materiał, jeżeli Wam się spodoba mój film, to zachęcam do subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych e, takich filmów ode mnie. Um, więc tak, na początek, skoro już mówiłam, że jest to Wielki Tydzień, może w ramach ciekawostki astrologiczno-astronomicznej, a wspomnę, dlaczego w ogóle Wielkanoc wypada nam akurat w tym roku dwudziestego kwietnia. A wyznaczenie Wielkanocy jest oparte konkretnie o daty pełni, które pojawiają się wiosną. Konkretnie chodzi o pierwszą pełnię po początku wiosny. I w tym roku taką pierwszą pełnią po początku wiosny była pełnia w Wadze, która wydarzyła się w niedzielę, gdzieś około momentu publikacji tego filmu, w niedzielę trzynastego kwietnia. Była to pełnia w Wadze i w tym momencie pierwsza niedziela po tej pełni jest Wielkanocą. Także następna niedziela, ta nadchodząca, dwudziestego kwietnia, mamy Wielkanoc. To już dlaczego akurat w taki sposób to działa, są to kwestie religijno-instytucyjne. Natomiast ciekawostka, możecie zapamiętać, że pierwsza niedziela po pełni w Wadze zawsze jest Wielkanocą. Także wracając już, przechodząc do tygodnia. Um, właśnie po tej pełni w Wadze zaczynamy tydzień w takim nastroju, który przenosi nas bardziej w przyszłość. Do tej pory ostatnie tygodnie były skupione na zaglądaniu w przeszłość, na zastanawianiu się, czego już nie chcemy, na pewnych zmianach, rezultatach, efektach tego, co działo się wcześniej. Natomiast teraz, z tym tygodniem wkraczamy już wyraźnie w okres większego skupienia na przyszłości, na tym, na planowaniu tego, co byśmy chcieli, na tym, jakie kroki podejmiemy, na tym, co zapraszamy w porównaniu do wcześniejszego, co wyganiamy. Także następuje to pewna zmiana. Natomiast zdecydowanie będzie to tydzień spokojniejszy w porównaniu z kilkoma poprzednimi, które były też naznaczone zaćmieniami, także wydarzeń było ostatnio dużo. Teraz ta zmiana łączy się też z takim przejściem w spokojniejszy okres, mniejszej dynamiki też trochę, dynamika nam zdecydowanie opada, natomiast jest więcej przestrzeni właśnie na planowanie, zastanawianie się i wciąż tak naprawdę przygotowanie bardziej niż jeszcze dużą dynamikę do przodu.
Także przyjrzyjmy się po kolei może dniom, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać i co konkretnie ciekawego nam się wydarzy w tym tygodniu. Poniedziałek i wtorek na samym początku są dniami jeszcze mocno zanurzonymi w tej energii wcześniej niedzielnej pełni. Czyli jest to czas bardzo, bardziej skupiony na związkach, na naszych relacjach z innymi, na tym, na tym, co tak naprawdę odnajdujemy w naszych związkach, w relacji z innymi. Ile jest tam miejsca na nas, co tak naprawdę dostajemy, co dajemy, czy jest, czy nasz układ jest sprawiedliwy, czy jest coś, co byśmy chcieli zmienić. Więc poniedziałek i wtorek są jeszcze takim okresem zastanowienia, jak to wygląda, ale też wprowadzenia już zmian, ponieważ tak jak wcześniej, przed pełnią mogliśmy myśleć o tym, czego my nie chcemy, to teraz myślimy o tym, a co byśmy właściwie chcieli. Um, Także jest to okres poszukiwania takiej nowej sprawiedliwości, nowego, nowego ekwilibrium, takiego statusu quo w, w relacjach, aby było tam miejsce i dla nas, i dla ja, i dla my, czyli nas jako ja i nas jako my. Jak to pełnia w wadze, poszukujemy tej równowagi. Jest to też okres głębszego wglądu w to, jakie mogą wydarzać się, jakie, jakie mogą być dynamiki, czy jakby też wciąż przyjrzenia się tym relacjom, związkom, ale też naszym przyjemnościom, sposobu, sposobowi spędzania wolnego czasu i w ogóle tym, jak, jak, jaką estetyką się otaczamy. Um, więc um, takie głębsze wglądy są w tym momencie przyniesione nam przez Księżyc w Skorpionie, który w te dni, w poniedziałek i wtorek, właśnie w tym znaku przebywa i większą uwagę zwraca do wnętrza i takiego głębszego poszukiwania prawdy, zakopanych jakichś tajemnic. Natomiast już w środę Księżyc przechodzi do Strzelca z samiutkiego rana i zmienia nam nastrój. Także środa jest bardziej już dynamicznym dniem. Także następuje w środę duża zmiana intelektualna, bo tak jak do tej pory nasze myśli były skupione bardziej na płynnym łączeniu intuicji, mniej konkretach, bardziej odczuciach i jakichś ogólnych oglądach, to w środę Merkury odpowiedzialny właśnie za to, w jaki sposób my myślimy i się komunikujemy, przechodzi do bardziej dynamicznego znaku barana, a co za tym idzie, pojawia się więcej dynamiki w naszej komunikacji, w tym, jak się wyrażamy, w sposobie układania myśli, w tym, w jaki sposób myślimy o świecie. I zamiast ogólnego rozmarzenia i braku konkretach, braku konkretów, pojawia się taka chęć wyjścia do przodu, zrobienia coś, ruszenia z miejsca, zakomunikowania się. Może być też ochota większej ilości rozmów, wyjaśniania rzeczy. Um, natomiast um, Natomiast dalej cały ten tydzień jest połączony z pewnymi ideami, planami, więc to, że my wychodzimy z komunikacją, nie będzie to do końca komunikacja taka na zasadzie robię od A do B do C, żeby osiągnąć D, tylko jest taka komunikacja: mam pomysł, chciałabym to, takie mam marzenie, planuję coś takiego. Można, może być to związane też z poszukiwaniem e, jakichś sojuszników, może być to związane z rozglądaniem się za możliwościami przez właśnie komunikowanie tego, co do tej pory mi gdzieś tam w środku kiełkowało, teraz właśnie głośno wypowiadam po to, żeby świat zobaczył i usłyszał. Um, natomiast dalej to są duże idee, więc to jest wciąż jeszcze czas przygotowania, który tak naprawdę będzie nam towarzyszył jeszcze gdzieś do um, do końcówki maja, kiedy to dopiero wejdą bardzo wyraźnie duże konkrety i czas działania wytężonej pracy. Więc wciąż jeszcze manifestujemy, kreujemy i zbieramy sojuszników i zasoby. Także to nie jest całkiem taki odpoczynek, taki okres tworzenia we wnętrzu, przygotowywań też jest istotnym etapem stworzenia czegoś na świat. Tak jak ciąża jest takim okresem, który jest bardzo potrzebny, aby stworzyć coś nowego, tak samo my jesteśmy teraz w takim okresie wymarzenia sobie przyszłości, którą potem będziemy tworzyć. Tak, ale wracając do tygodnia, który też cały czas o tym samym. Um, natomiast tydzień dalej się toczy um, przez kolejne dni. W czwartek e, wciąż jeszcze jesteśmy w właśnie takiej ideowej przestrzeni e, tworzenia obrazu tego, co byśmy chcieli na ten świat przynieść. I tutaj właśnie mniej znowu jest akcentu na dynamikę, a pojawia się więcej tego akcentu na, na te marzenia i przy przygotowywanie wizji po to, aby w piątek znowu przejść w obszar dynamiki, ponieważ tym razem um, Mars wchodzi do znaku Lwa, co wiąże się z tym, że przez ostatnie kilka miesięcy Mars bardzo powoli szedł przez poprzedni znak ryb, raka, co wiązało, znak raka, co wiązało się z tym, że nasze działania, próby jakiegoś zawalczenia, przygotowania się czy, czy obrony wiązały się z zamknięciem do środka, zbudowaniem fortec, odcinaniem się, zabezpieczaniem domu, bardzo dużym skupieniem się na wnętrzu i ochronie swoich granic. A teraz, kiedy wreszcie po takim długim okresie zamknięcia do środka Mars przechodzi do Lwa, nasza chęć zdobywania i kierunek działania przesuwa się bardziej właśnie na wyrażanie się na zewnątrz, na pokazanie się światu, na bycie taką gwiazdą, która może rozświetlić i wesprzeć wszystkich dookoła. Tym razem właśnie przez to, aby przykładem pokazywać kierunek, niż żeby budować mury, które kogoś obronią przed jakimś mniej lub bardziej realnym zagrożeniem.
Także z zamknięcia wychodzimy na świat po to, aby zabłysnąć, pokazać się i wyruszyć na naszą własną podróż wojownika, przygodę, czas na jakieś podboje i zdobycze. I im właśnie to w ten piątek, im będzie później, im dłużej ten dzień będzie upływał, tym mniej będzie jakby tego wpływu idei, dużych planów i dalekosiężnych podróży, a większe będzie skupienie na praktycznych kwestiach, czyli tym, co bym chciał konkretnie, jakie konkretne kroki. Także jeżeli przez środę, czwartek pojawiły się jakieś duże pomysły i plany, to piątek po południu jest tym momentem, kiedy zaczyna się okres doprecyzowania szczegółów. To takie doprecyzowanie szczegółów będzie dalej z nami przez cały weekend, więc wolne dni, sobota, niedziela, dalej też w pewnej kwestii poniedziałek będą dobrym okresem, żeby się też zastanowić nad szczegółami po takim z początku tygodnia napływie idei, pomysłów i ogólnego zarysu. Także jeżeli zapiszemy, zapiszemy sobie jakieś intuicyjne pomysły z pierwszej połowy tygodnia, od piątku po południu będzie dużo prościej doprecyzować szczegóły. Natomiast sobota jest dniem, który w pewien sposób też zwalnia, ponieważ słońce wchodzi do znaku byka. Także wszystkiego najlepszego wszystkim osobom urodzonym ze słońcem w byku. Też zaczyna się wasz sezon, będą nadchodzić urodzinki, więc życzę wam, żeby słońce się wam kłaniało i przynosiło wam to wszystko, czego potrzebujecie i pragniecie, bo to jest wasz czas. A dla wszystkich oznacza to okres odpoczynku, skupienia się nie tylko na tym, co chcę zdobyć, ale też czy mam dość zasobów, aby tam dotrzeć, czy, jestem, czy ja jestem zaopiekowany, czy moje potrzeby są zaspokojone, czy mam wygodnie, miło, przyjemnie, czy jestem najedzony, wyspany. Także jest to, myślę, że będzie mocno w tym tygodniu podkreślone właśnie też w związku z wolnym weekendem, który będzie trochę dłuższy. Także ten nasz wielkanocny weekend w tym roku przebiegnie pod takim, w takim nastroju większego odpoczynku, skupieniu właśnie na dobrym jedzeniu, na, na jakiejś ciszy, spokoju, jakimś poszukiwaniu pokoju, spokoju ducha. Um, I właśnie ta energia nas wnosi w niedzielę, która też będzie takim okresem większego, większej ciszy i spokoju. Natomiast e, będzie prościej odpocząć, mniej się będzie działo. Natomiast jeśli w rodzinie jakby będziemy w tym czasie skupiać się na dyskusjach, to te dyskusje mają szansę skupić się na poważniejszych tematach, czy o, o dokopać się do jakichś mniej, mniej poruszanych spraw, jakichś być może trochę tajemnic, ukrytych rzeczy, albo jakichś głębszych schematów relacji rodzinnych. Um, ponieważ jest to niedziela też takim okresem głębszego wejrzenia w relacje.
Także może się pojawić potrzeba jakiegoś nowego rodzaju rozrywki. Więc jeżeli sobie odpoczywamy, może akurat będzie pomysł, żeby odpocząć trochę inaczej niż zwykle. A może będzie, może być to jakaś innowacyjna idea na przykład, a może pobawmy się jakąś sztuczną inteligencją. Mamy wolny czas, może ktoś młodszy nam coś pokaże, może my pokażemy coś komuś starszemu, albo w ogóle w tym samym wieku komuś, kto jest zainteresowany. Um, może pojawi się pomysł na nową grę, może jakiś spacer w nowe miejsce. Także tym razem Wielkanoc będzie się łączyła i z odpoczynkiem, i z potrzebą jakiejś odmiany, ale z komfortem, więc może bez szaleństwa, a może z czymś nowym. E, więc jest to takie połączenie przyjemności i jakiejś odmiany, bez szału, byle było przyjemnie. <laughs> Oczywiście, jeżeli ktoś z natury jest bardziej skupiony na większych wybrykach, pewnie potrzeba czegoś nowego będzie bardziej szalona. Jeżeli ktoś lubi więcej komfortu, będzie to coś bliżej domu. To już zależy od tego, co kto lubi, jaką ma preferencje. Także obydwie te tendencje będą obecne nam w niedzielę. Na zakończenie dodam, że jeżeli ktoś jest zainteresowany dodatkowymi informacjami o tym, co Mars robi na niebie, o tym przejściu od Raka do Lwa i o tym, co wcześniej się działo, w jakich datach, zachęcam do przejrzenia mojego artykułu na stronie, który, do którego link wrzucę w opisie tego, tego filmu. Jest tam rozpisany cały, cała podróż Marsa przez oba znaki, Lwa i Raka, która zaczęła się już pół roku temu, razem z datami, więc można i przejrzeć archetypowo, jaka jest energia tej podróży, także to, co nam wnosi i jakie jest znaczenie teraz tego już ostatniego etapu, który Mars spędzi w Lwie. Także jeśli komuś podobało się dzisiejsze nagranie, zachęcam do zostawienia łapki w górę i zapraszam na następne nagrania tygodniowe, które będą się pojawiać na tym kanale. Dziękuję za oglądanie.